Dzisiejszy filmik pokażę Wam stylizacje, które będą specjalnie kontrastowe, po to, żeby pokazać Wam, jak złamać stereotyp stylizacji świątecznej, ponieważ mamy święta, spędzamy czas z ukochanymi, z najbliższymi. Fajnie jest dobrze się czuć i przy okazji fajnie wyglądać. Już Wam pokazuję. Nie byłabym sobą, gdyby oczywiście nie było marynarki. Albo ponadczasowego płaszcza. Albo klasycznej skórzanej marynarki. A bez niczego wygląda ona tak. Ale to nie koniec. Można iść i tak moje ukochane dżinsy. Albo, ale pokażę Wam moją koszulę przerobioną, poobcinaną. Słuchajcie, liczy się inwencja twórcza. Albo tak. A ja pójdę, zaraz Wam pokażę jak. To moja stylizacja świąteczna. Lumpojada świątecznego. Bluza, plecak, wiszące dżinsy, takie buty i może jeszcze do tego yy, skórzaną ubiorę marynarkę. O tak. Tak więc zaczęłam od stylizacji takiej, wiecie, fifa rafa na obcasach, a skończyłam na zryranej bluzie. Więc słuchajcie, ubierajcie się tak, jak jest Wam wygodnie, żebyście się czuli swobodnie, żeby to było estetyczne i ładne. Nie zawsze musi być eleganckie. Oglądajcie, komentujcie. Jestem ciekawa, co sądzicie o tych stylizacjach. I do następnego filmiku. I najlepszego dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.